Witajcie, drodzy moi widzowie. Tu mam paczkę, dostałem od swoich najlepszych fanów z Holandii. Tu fajne cudo dostałem od swoich najlepszych fanów. Takie eleganckie. Jestem zadowolony. Eleganckie, podoba mi się to. Fajna, to jest z tego prezentu jestem zadowolony. Tu kartkę mi też dali. O, fajna, elegancka. Pozdrawiam moich tych fanów. Od tych fanów dostałem tą fajną kartkę, tą fajną deseczkę, że sobie mogę ją przywiesić. No, nie spodziewałem się. Ja byłem na w czasach, a tu niespodziewanie dostałem tą paczuszkę. No i jestem zadowolony. Tutaj fajne jest takie arcydzieło, eleganckie, fajne, rozmaite. Teraz sobie powieszę. Jutro sobie to będę wieszał fajnie. I tutaj ta pamiątka będzie mi coś tam służyć. Fajnie to jest. No, z napisami, taka fajna deseczka. I tutaj z takim koniem fajnym, eleganckim oficerem, moi widzowie. No, to jest najlepsze fanowie z całej Polski, z Holandii mi to wysłali i ja to otrzymałem. Także, drodzy widzowie, mówię wam, ja mam tyle fanów dużo, że ja mam codziennie tych, tych po prostu gości mam, takich gości, no. Jestem zadowolony, ucieszony i bardzo dziękuję tym swoim fanom z Holandii. Także, drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.